Do zwycięstwa poprowadził Peter Ljung, który zdobył komplet punktów. Tylko raz przyjechał za plecami swojego kolegi klubowego Hansa Andersena. Gospodarze po pierwszym wyścigu objęli szybko rosnące prowadzenie. Po trzech wyścigach było 12-6, po siedmiu 28-14. Zanosiło się na pogrom lubelskiej drużyny, ale goście po 12 biegu, kiedy prowadzenie GTŻ-u sięgało już 16 punktów, 44-28, niemal znokautowali gospodarzy. Stachyra i Baran wygrali 5-0 po taśmie Andersena, wykluczeniu Cyrana i defekcie Łota.
Decyzja sędziego była taka, a nie inna. Sędzia zawsze jest górą, sędzia zawsze ma rację, nie ma co się kłócić z nim. No niestety, taki jest los.
W kolejnym biegu Baran z Jeleniewskim podwójnie pokonali Karpowa i Andersena, a przewaga Grudziądzan stopniała do 7 punktów. W ostatnim wyścigu dnia bezkonkurencyjny Ljung przywiózł za plecami Stachyrę. Łot przyjechał przed Miśkowiakiem, a GTŻ wygrał 4-2. Całe spotkanie dla Grudziądza, ale ponieważ w Lublinie KMŻ zwyciężył 51-39, punkt bonusowy zabrali goście. To oczywiście była relacja z